Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Ej, patrzcie, co się kurwa porobiło. O ty kurwa. Ja pierdolę, co to się... Aż sznurek wyszedł. <laughs> Ja cię pierdolę, i co teraz? Dawaj pudziana. <laughs> Majster kurwa, dawaj pudziana. Mam bardzo dobry plan. Hops. <laughs> Dawaj pudziana. On se poradzi. <laughs> Z taką robotą. Igła, nitka, rączek para. Naprawimy dziurkę zaraz. Człowiek, co to kurwa ma być? Dobrze jest świeżutkie, czyściutkie. Nie trzeba odtłuszczać. Ja pierdolę. Hops. Paluszki <laughs> się przykleiły. Szybko. Kurwa, człowieku, wszystko się klei. <laughs> Hops. Hops. I hops. Widziałeś? <laughs> Wulkanizacja, kurwa, pana majstra. <laughs> Jakiś pręt, kurwa, się tu musiał wbić. Że ten sznurek tutaj trzeba uciąć. Kurwa, kostkę tym klejem zalałeś. Elegancko? Panie. Nówka sztuka. No tak, no. Sznurek trzeba jeszcze obciąć, <laughs> żeby nie było widać. Weź pan to tym łobytnij. <laughs> No i co, dawno mnie nie było, ale majster nie stracił formy. Bardzo dobra robota. <laughs> Cześć.